Kulturalny poranek w Akaderze. W niedzielę od 8. Znakomita muzyka, informacje z kraju i ze świata, spotkania z gwiazdami, porady ekspertów, mnóstwo niespodzianek dla słuchaczy. Zapraszam, Sylwia Uniewska.
Sponsorem programu jest Instytut Profilaktyki i Zdrowia w Białymstoku.
Moda na szczupłą sylwetkę nadal trwa. Cały czas z okładek kolorowych pism zerkają na nas modelki i modele o wręcz idealnej figurze. Nas, przeciętnych Kowalskich, po prostu zżera zazdrość, kiedy musimy borykać się ze zbędnymi kilogramami i wówczas w głowie pojawia się myśl o zastosowaniu tak zwanej diety cud. Ale czy taka kuracja istnieje? No i czy jest możliwe odchudzanie szybkie, bezpieczne i bez żadnych wyrzeczeń? O tym dziś z naszym ekspertem, dietetykiem z Instytutu Profilaktyki i Zdrowia w Białymstoku, Anetą Średzińską. Na początku wyjaśnijmy, czym jest dieta cud.
Dieta cud określana jest jako kuracja odchudzająca, która gwarantuje oczywiście szybki spadek wagi w krótkim czasie, no ale co jest ważne, są to najczęściej bardzo drastyczne diety, niemalże głodówki, które do minimum ograniczają kaloryczność posiłków. Organizm otrzymuje bardzo często nawet 3-4 razy mniej tych kalorii niż odpowiednie zapotrzebowanie, które jest określane dla każdego z nas indywidualnie. Duża część takich diet jest jednoskładnikowa, a więc opiera się wyłącznie na jednym produkcie spożywczym. No i niestety bardzo często z nich faktycznie korzystamy, a efekty są zauważalne. No, nie powiem, że nie, tylko zapominamy o konsekwencjach, z którymi i tak prędzej czy później będziemy się zmagać. Dlatego jednak warto mieć świadomość, że poza oczekiwaną utratą masy ciała dochodzi do wielu procesów niepożądanych. Jak również nie zapominajmy o bardzo istotnej tutaj kwestii, czyli o wprowadzeniu aktywności fizycznej, która pomoże nam nie tylko spalić nadmiar kalorii oraz wpłynie na naszą sylwetkę, no ale również poprawimy te nasze ogólne samopoczucie przez pobudzenie endorfin, a więc tych naszych hormonów szczęścia, no, które są szczególnie potrzebne nam w tym okresie jesienno-zimowym.
To na pewno. Niestety cudowne kuracje odchudzające niosą sporo działań niepożądanych. O nich powiemy po krótkiej muzycznej przerwie.
Diety cud przede wszystkim znacznie ograniczają wartość energetyczną posiłków. Zatem nie jest tak, że zupełnie nie działają. Jednak trzeba mieć tę świadomość, że poza oczekiwaną utratą masy ciała dochodzi też do wielu działań niepożądanych. Jakie są efekty stosowania tak zwanych cudownych kuracji odchudzających? Zapytałam naszą panią ekspert.
Przede wszystkim tak zwane cudowne kuracje nie dostarczają nam niezbędnych składników odżywczych, przez co doprowadzają między innymi do niedoborów witamin i minerałów, ale co ważne, dochodzi również do zaburzeń gospodarki wodno-elektrolitowej, a więc przybywa no niestety kolejny problem, a mianowicie odwodnienie organizmu. I te wszystkie diety cud poza tą redukcją niechcianych kilogramów przyczyniają się również do zaniku mięśni szkieletowych, uszkadzają nerki, co ważne, wątrobę, doprowadzają także do zaburzeń hormonalnych oraz oczywiście no, borykamy się z efektem jojo. No i owszem, większość diet cud działa, ale nie zapominajmy, że tylko krótkookresowo. Powrót do niekoniecznie dobrych nawyków żywieniowych przed dietą będzie skutkowała ponownym przyrostem masy ciała. No a przecież tego nie chcemy. Jeżeli jednak mówimy tutaj też i o skuteczności, to musicie przede wszystkim Państwo wiedzieć, że stałe efekty nie zostaną uzyskane przez różnego rodzaju diety odchudzające, czy też wcześniej wspomniane, jak nazywamy je, cudowne kuracje, lecz ten skuteczny efekt możemy uzyskać przez wdrożenie podstawowej zasady, a więc przede wszystkim ta zmiana sposobu odżywiania się, gdyż prawda jest taka, że jeżeli chcemy stracić niechciane kilogramy, ale tutaj na stałe, to również musimy na stałe zmienić wcześniejsze nawyki żywieniowe. Dlatego nie pomogą tu dwutygodniowe czy kilkumiesięczne diety obiecujące idealną sylwetkę, tylko kilka naprawdę prostych zasad, które również poprawią nasze zdrowie, a także bardzo ważne jest wsparcie osób, które pomogą nam osiągnąć wymarzony sukces na stałe. A więc zapraszam do Instytutu Profilaktyki i Zdrowia, w którym między innymi świadczymy kompleksowe usługi w zakresie doradztwa i edukacji żywieniowej, dietoprofilaktyki chorób cywilizacyjnych oraz dietoterapii schorzeń przewlekłych.
w których odpowiednie odżywianie odgrywa kluczową rolę.
Nic mi się nie chce, jestem taka zmęczona. Znowu dopadła mnie infekcja.
Zmagasz się z chronicznym przeziębieniem? Jesteś nerwowy? Dopadła cię jesienna handra, a może borykasz się z nadwagą i otyłością? Instytut Profilaktyki i Zdrowia pomoże ci odzyskać zadowolenie z życia. Zapisz się na naturalne oczyszczanie organizmu. Odzyskaj energię i wzmocnij swój organizm w 90 dni. Instytut Profilaktyki i Zdrowia, ulica Mickiewicza 7/21. Odwiedź naszą stronę www.instytutprofilaktyki.pl.
Poprosiłam naszego eksperta również o opinię na temat diety, która ostatnio podbiła serca Polaków i na pierwszy rzut oka przynosi spektakularne efekty.
Jeżeli chodzi o diety, z których najczęściej korzystamy, no tutaj przede wszystkim ta dieta Dukana. Myślę, że dla Państwa jest ona znana, no którą w pewnym sensie możemy nazwać taką tą dietą cud. Mówiąc krótko, polega na spożywaniu dużej ilości białka, przez co mamy efekt faktycznie spadku wagi, nawet kilkanaście kilogramów w ciągu miesiąca, ale co ważne, z możliwością jedzenia bez ograniczeń. I myślę, że tutaj ten fakt, jeżeli chodzi o zadowolenie Państwa, jest najbardziej korzystny. Natomiast trzeba pamiętać, że ta dieta Dukana jest niebezpieczna dla zdrowia.
No właśnie, czy zatem istnieją diety skuteczne, to znaczy dające efekty w krótkim czasie, a przy tym bezpieczne? O tym za moment. Czy istnieją diety skuteczne, to znaczy dające efekt w krótkim czasie, a przy tym bezpieczne? O tym nasz ekspert Aneta Średzińska z Instytutu Profilaktyki i Zdrowia.
Niestety, ale muszę to powiedzieć, no diety cud nie istnieją. No, ten skuteczny spadek wagi jest dla każdego z nas sprawą indywidualną. Oczywiście wprowadzenie takiej diety redukcyjnej, która między innymi spowoduje zmianę nawyków żywieniowych w przypadku osób z nadwagą i otyłością, a także dla osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie, jest jak najbardziej wskazane. Jednak pamiętajmy o bardzo ważnej kwestii, aby nie mylić tej walki z nadwagą i z otyłością z przesadnym dbaniem o sylwetkę.
Czyli wychodzi na to, że do wszystkiego trzeba podchodzić z umiarem i rozwagą, a na kolejne spotkanie z naszym ekspertem zapraszam Was już za tydzień. Kulturalny poranek w Akaderze. W niedzielę od 8:00. Znakomita muzyka, informacje z kraju i ze świata, spotkania z gwiazdami, porady ekspertów, mnóstwo niespodzianek dla słuchaczy. Zapraszam, Sylwia Uniewska.
Sponsorem programu jest Instytut Profilaktyki i Zdrowia w Białymstoku.